Co Frankowicz może zyskać przy wyroku unieważniającym czy też odfrankowującym kredyt? W pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę, że w każdym dobrze przygotowanym powództwie powinny się znaleźć zarówno roszczenia dotyczące nieważności umowy, czy też stwierdzenia, ustalenia nieważności tej umowy i zapłaty z tego tytułu, jak i też stwierdzenia abuzywności i zapłaty z tytułu właśnie wyeliminowania klauzul niedozwolonych, inaczej nazywanymi również abuzywnymi. Różnice generalnie są dosyć istotne z perspektywy zarówno tego, że w przypadku unieważnienia taki stosunek prawny, czyli umowa kredytu po prostu upada i nie ma na przyszłość już żadnego, można powiedzieć, między dwoma stronami obowiązku spełniania świadczeń. Natomiast przy odfrankowaniu sytuacja jest nieco inna, dlatego że frankowicz posiada wciąż jeszcze zobowiązanie, przy czym jest ono zmodyfikowane w ten sposób. Najczęściej dzieje się to na zasadzie wyeliminowania klauzul niedozwolonych, czyli tych dotyczących przeliczeń na franki. Pozostaje nam kredyt złotówkowy z LIBOR-em oraz oczywiście przy okazji spada saldo kredytu, bo jest to kwestia bardzo istotna, że dzięki takiemu odfrankowaniu ryzyko jest już wyeliminowane, czyli taki kredyt, ten cały mechanizm waloryzacji, można powiedzieć, że upada, no i na przyszłość nie ma żadnego ryzyka związanego z dalszym wzrostem kursu franka. Co ważne jest też, przy nieważności umowy jestem przekonany, że jest to dużo lepsze rozstrzygnięcie niż odfrankowanie, chociażby dlatego, że bank powinien się już wypisać z hipoteki kredytowanej nieruchomości. To wszystko w ramach egzekucji po prawomocnym wyroku trwa kilka tygodni, być może kilka miesięcy, w zależności od tego, czy bank chce współpracować w tym zakresie, czy po prostu w jakiś sposób chciałby się dalej upierać przy swoim i co do zasady ponieść tak naprawdę dużo większe koszty. Mało powiedzieć, ostatnia egzekucja na kwotę notabene około 200 tysięcy złotych skończyła się z dodatkowymi kosztami dla banku w okolicach 27 tysięcy złotych, a egzekucja trwała w zasadzie 2 tygodnie, więc można powiedzieć, że nie jest problemem wyegzekwowanie wyroku, raczej jest to związane z czasem i z tym, że banki mają pewnego rodzaju dziwne zagrywki, mógłbym tak to powiedzieć, ogólnie związane z tym, że czasami faktycznie może się zdarzyć, że przy takiej nieważności trzeba jeszcze trochę popracować nad tym, żeby ten efekt faktycznie był taki, jaki był w przedmiotowym wyroku. Dlatego porównując zarówno odfrankowanie, jak i unieważnienie, należy stwierdzić, że jedno i drugie rozstrzygnięcie jest bardzo korzystne dla frankowicza. W szczególności uwalnia go od tego jarzma kredytu, który jest nieuczciwy, który bazuje na klauzulach niedozwolonych i dzięki temu można powiedzieć, życie bez kredytu zostaje faktem i Państwu serdecznie życzę, abyście również mieli możliwość albo odfrankowania swojego kredytu, albo unieważnienia. Dziękuję serdecznie. Kamil Chwiedosik.